Siemano widzowie, w wielkim finale tych oto właśnie wyskoków, co oglądaliście w poprzednim odcinku. Jest z nami znowu młody.
Jest, cześć.
O tutaj o dokładnie w tym oto bolidzie, czyli w BMW sobie siedzi oczywiście w wersji M. No i mamy 6 finalistów, którzy będą dzisiaj się mierzyć z tymi największymi rampami, a mianowicie którymi rampami, młody?
4, 5, 6.
4, 5, 6. Także zaczynamy od czwóreczki, nie przedłużając, wy napiszcie hashtag rampa, wam przypnę serduszko. No i zostawcie suba, bo leci po 10 tysięcy widzów do końca roku na tym kanale. Widzisz, że siedzisz w BMW, no to standardowo BMW kontra Audi. Jeżeli czwóreczki nie przekroczą, no to oczywiście ty, a może piątka, szóstka? Dzisiaj nie, no czwóreczkę też dajemy. Ja jadę pierwszy, dobra?
Ty musisz pierwszy jechać.
Dobra. Ile ogólnie osiągniemy do rampy numer 4?
Traf chociaż w czwórkę.
Dobra, trafię. 146 z tego co widzę. Powiem ci, że ta Audica kiepsko.
Jechać już?
Możesz jechać.
A przeskoczyłeś?
No tak do środeczek jeziora gdzieś tak bym powiedział. No to tak prawie przeskoczyłem.
Czyli nie.
Nie, nie przeskoczyłem.
Czyli ona odpada, czy jak?
Ona odpada od razu, bo ona na tą większą rampę nawet nie ma podejścia. Także nie wiem, jak to wcześniej się udało zrobić. Dawaj. No ta BMK, ona ma szansę na...
Jadę. 240 mam.
Tak?
No.
Łocie, to patrz jak ty to poleciałeś. Dobra, stój tam, nie jedź dalej, bo... Dobra, zatrzymałeś się w tym miejscu, gdzie wylądowałeś?
Nie. Muszę podjechać trochę do tyłu, poczekaj.
Dobra, bo tutaj... To dawaj trochę do tyłu, bo to będziemy sprawdzać, który gdzieś tam rekordowo jak najbardziej skoczy ten samochód. No to ja bym teraz się pokusił w sumie o Lamborghini, także może być, jeżeli chodzi o to. Coś się stało z kierownicą, bo nie czyta delikatnych ruchów. Najprawdopodobniej te wszystkie ustawienia się wywaliły same z siebie, bo nam się aktualizacja zrobiła przed chwilą. Ile miałeś? 240?
No.
No to powiem ci, że Lambo ma... No, 190 wjeżdża. Ej, nie no, przeskoczy. Wyobraź sobie, że lecisz tak w prawdziwym życiu teraz. Nie no, BMK wygrywa.
Powiedz, kiedy jechać.
Wiesz co, BMK wygrywa. Możesz jechać. Jak na razie. Mi się zdaje, że BMK wygra każdą kategorię, bo jednak tak to już wygląda. Ja się tutaj podniosę. Czym ty jedziesz teraz?
A mi się wydaje, Pagani. Mi się wydaje, że to Pagani może nie przeskoczyć.
Aha. A ile masz?
Nie przeskoczy, no spokojnie.
210. Miałem, jak wjeżdżałem.
Nie, to na spokojnie, patrz.
Przeskoczę cię. Dalej będę niż ty.
Nie, bliżej, troszeczkę bliżej, troszeczkę bliżej. No w każdym bądź razie Pagani przechodzi dalej. Któregoś tego najgorszego będziemy musieli wywalić, no bo Audica oczywiście odpadła, a ta ósemka od razu. Ze względu na to, że została utupiona, także zostały, no mi się zdaje, że to akurat dwa dosyć duże byczki i chyba raczej one sobie poradzą w tym zestawieniu. Czym jedziesz? Tym?
La Ferrari, bo mi strój pasuje do samochodu.
Dobra. Dobra, ja lecę teraz tym Brabusem, czyli oczywiście Merolkiem.
Tym Brabusem się przeskoczysz na pewno.
Nie, on jest dobry, no nie?
No on szybko jedzie.
Tak, ja mam już tutaj 270 parę. Wow, ty, ja jeszcze obrót zrobię. O 108... Nie?
Przeskoczysz tamto BMW?
Ty, przeskoczyłem, wylądowałem na dachu, co prawda, ale przeskoczyłem, no ten Brabus, no to jest tak naprawdę, widzowie, naprawdę kozaczek. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie tutaj właśnie z tym oto samochodem. Co młody, ty już możesz, no już możesz jechać, na spokojnie.
Jechać już? O, to też się mocno rozpędza. Już mam 200, a nawet ramp jeszcze nie widzę.
Serio? O kurde, to na spokojnie przeskoczysz. Patrzcie, widzowie, jak on to będzie leciał. Pa. Pa, jaki wyskok. I czy będzie rekord? No, powiem ci, że nie ma rekordu. Ile miałeś na rampie? Podczas wyskoku?
I jak wyskakiwałem, miałem 208.
208. No dobra, decyzją sędziów odpada to żółte, jaskrawe Pagani najprawdopodobniej, czy to Lamborghini?
O, tu byłem.
Co twoim zdaniem odpada?
Pagani.
Pagani? Dobra, to my ustawiamy maszyny, wlatujemy na...
Tak. Albo nie, Brabus, bo on na dachu wylądował.
Nie, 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 dobra, czyli Pagani wywalamy i robimy finałową czwórkę na kolejnej rampie i później zrobimy finałową dwójkę już na ostatecznej rampie. No i młody już właśnie zajechał ostatnim tutaj samochodzikiem i co z czym teraz będziemy sprawdzać? No bo tak naprawdę ja bym zaczął od... Ty bierzesz to?
No.
To ja spróbuję, wiesz co, ja spróbuję tym Ferrari, mimo wszystko. Także przedostatnia rampa, bardzo, ale to bardzo duża, teraz wchodzi na rejony. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, widzowie. Ile tutaj się uda w ogóle złapać prędkości od tej rampy? No, 220 było chyba przy wjeździe, a przy wyskoku będziemy mieli prawie 200. Ej, ta nas wybija i to mocno, ja tu jakie fikołki ja w ogóle robię. Złowie, ja nie wiem, co się dzieje. Ej, od razu jak będziesz na ziemi, to klikaj SK, żeby hamował, no nie? Ja jestem w tym miejscu.
No. Dobra, mam jechać już?
Dobra. Jedź, jedź, jedź. Ja już tutaj będę nagrywał i pokazywał. No widzowie, no kozaczek, kozaczek, no nie?
Pa jak jedzie. No ten Brabus to jest kot, to on najprawdopodobniej wyskoczy dużo dalej. Pa.
280.
No to to jest prędkość.
I 240 przy wyskoku.
Ej, ty to pokonasz chyba tamto.
No.
Dobra. Czyli mamy, że tak powiem, najprawdopodobniej faworyta, finalistę i samochód, który jest...
No ale patrz, to leciutko więcej niż to na Ferrari, tak naprawdę.
Tak, ale mi chodzi, że wiesz, że mamy chyba, to jest najlepszy samochód, jaki może być w farmingu, jeżeli chodzi o szybkość. Bo żaden inny się tak nie rozpędza.
No.
Jeszcze kiedyś możemy zrobić odległość 100 metrów i rozpędzać te samochody bez wyskoku, wszystkie farmingowe. To też by był dosyć fajny odcinek. No...
Traktory zrób do 1000 na godzinę.
180... Lambo na pewno przeskoczy, ale czy przeskoczy resztę? No, Lambo powiem ci, że nie pokazało nic fajnego, także możesz tutaj podjeżdżać.
Jadę już. Ale to się, powoli się rozpędza jakoś. Co się stało? A dobra, już ruszyło, 100 już ma.
<laughs> To powoli faktycznie jak... Chwila, moment i stuwa.
No ale jechało 20 na godzinę, tak dosyć sporo czasu. 240 na rampę.
Ej, bo ja tym Lambo nie tą rampą skoczyłem, czaisz?
To którą?
Ja skoczyłem tą przed... Ja skoczyłem trzecią, a nie czwartą. Coś musi i tak odpaść. Moim zdaniem... No chyba...
No ale jak czwartą? To piątą skaczemy przecież.
No właśnie. Dobra, robimy powtórkę.
No to skocz jeszcze raz.
To zostaw tam samochody, ja jadę już w tamto miejsce.
No ja wiem, ja się ustawiam tylko o tym BMW tam, gdzie wylądowałem.
Dobra, bo... Jest problem, widzowie, bo źle po prostu dokonałem skoku, bo nie na tą rampę wjechałem. Kurczę, no lipa. Ale i tak zostanie nam już tylko wielki finał, także można zrobić sobie powtóreczkę. Tam miałem przy skoku 180 bodajże tym Lamborghini, dobrze pamiętam?
Nie wiem, tak, 180.
Dobra, robimy szybką nawrotkę i lecimy troszeczkę zdwojoną prędkością, chyba nie bardzo. Bo Lambo chciało tutaj podriftować. Dobra, zaczynamy od 90, czyli taką prędkość mamy optymalną i wskakujemy na tą przedostatnią największą rampę. Z której najprawdopodobniej ten wyskok będzie no wielki, wielki. No bujaj, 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 znowu 180. Ty, odpada.
Nie, widzowie. Dobra. Decyzją sędziów na pewno odpada Lamborghini i na pewno odpada teraz, co odpada z tej trójki, bo to jest...
No, no nic i trójka do ostatnich skoków.
Trójeczkę? Finałowa trójka?
No.
Ty, no to w sumie może tak być. Dobra, widzowie, my ustawiamy to wszystko i lecimy dalej.
Dobra, to ja biorę BMW i Brabusa.
Elegancko finałowa trójeczka, czyli tak, bierzesz BMW, tak jak mówiłeś, no to ja wezmę Brabusa.
No. No nie!
No co, albo, no to dobra, to ja lecę tym na początek. Rozpędzamy tego wichajstra, 350 prędkość niby maksymalna, już mamy 160, także zaraz będziemy mieli, przy wjeździe na samej górze powinniśmy mieć stosunkowo więcej, bo tutaj mamy dwie paki przy wjeździe na rampę. Ale tu wyskok powinien być bardzo porządny, wiesz? Patrz, jakby wysoko w ogóle, ja pierdzielę.
Tak? Zanim ty spadniesz, ja już może ruszę.
Ty, tutaj wszystko... To chyba wszystkie rekordy. Boże, jak ja się ślizgam na dachu, ja nawet zahamować nie mogę.
Ruszać już?
Ej, patrz, gdzie ja doleciałem. Jak to pokonasz, to jest, nie wiem, jesteś kozakiem, no ruszaj.
Raczej na pewno to pokonam, bo szybszy samochód mam.
B. M. Wica. No tutaj powiem ci, że jaką masz prędkość teraz wejściową?
230.
Ale ona, patrz, jak przyczepna jest nawet do rampy, kurde. O! Ty to jak samolot już na takiej wysokości praktycznie.
No i patrz, jak ona spada szybko.
No spada... <laughs> Ale jaja.
Zostawić ją tutaj?
Zostaw, ale powiem ci, że tutaj czerwony ten samochód, no to on spadł gdzieś może tutaj? Tylko on jechał cały czas na plecach, no nie? Dawaj tym ostatnim, tym brabusem.
Aha, dobra, jadę.
Ja nie mogłem w ogóle zahamować, także tutaj też widzowie to nie wiem.
Ale Brabus tak się rozpędza szybko.
Na pewno wybierzemy z tej trójki najszybsze auto, no bo też wiemy, jaką mają prędkość przy wjeżdżaniu właśnie tutaj. Także też to jest dosyć istotne. Ile masz?
280 i 240 przy wyskoku.
Jeden obrót. Drugi obrót. Trzeci obrót. To z takiej wysokości jak one spadają. Ty.
Brabus przegrał.
Także widzowie, jeżeli mamy być z wami szczerzy, no to z tej finałowej trójeczki ja obstawiam BMK. Wygrana.
No ale jak BMK, jak on wygrał, to znaczy to wygrało.
No ale to leciało na plecach tyle, no to też tak wiesz.
No to tak samo BMK się odbiła, no to chyba Brabus mimo wszystko wygrał.
Bo to chyba Brabus faktycznie wygrał.
No bo BMW tutaj gdzieś wylądowało, ono zaczęło się stąd odbijać.
No ale Brabusem też się odbiłeś chyba.
No tak, ale Brabus wylądował gdzieś o tutaj, a BMW gdzieś jeszcze dalej. Bo ono leciało.
Dobra, czyli tak, pomiędzy Brabusem a BM-ką byśmy brali finalistów, tak?
No.
Wiesz co, to może dajmy, że to są liderzy farminga po prostu.
No.
Także jeżeli widzowie chcecie coś, co się bardzo szybko rozpędza, bardzo wysoko może polecieć na jakiejś rampie, no to albo ten Mercedesik Brabus, Brabus najszybciej, drugie miejsce BMW, trzecie miejsce ten czerwony pojazd, który tam leży.
No to Brabus najszybciej.
A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, my się widzimy już we wtorek w kolejnym filmie na kanale i na razie.